Witam wszystkich. Z racji, że w poprzednim filmie obiecałem Q and A, zadaliście bardzo dużo pytań i postaram się na wszystkie odpowiedzieć. A więc tak, ile hodujesz kury? Kury hoduję od dwa tysiące dwunastego roku, no czyli jakieś pięć lat. Czy zamierzasz kupić coś nowego, hodować? Tak, jak najbardziej, nawet w przyszłym tygodniu coś będzie nowego, ponieważ szukam z tej swojej rasy, którą chciałbym się ba- najbardziej zająć. A to nie jest takie proste, to trzeba też na własnej skórze każdą rasę, yy, którą by się przypuszczalnie chciało hodować, trzeba przeżyć jakby na własnej skórze i się zdecydować, czy tak, czy nie. Yy, czy będziesz hodował króliki? Królików na dziewięćdziesiąt procent nie będę hodował. Jak widzisz swoją hodowlę za pięć, dziesięć i piętnaście lat? No jest to ciężko powiedzieć, ponieważ tak jak mówię, yy, szukam tej rasy, którą chciałbym hodować, dlatego nie wiem też, którą to będzie dokładnie. I mam nadzieję, że wtedy będą jakieś na pewno dobrej jakości kury u mnie. No i że hodowla będzie coraz lepsza. Yy, czy zamierzam, zamierzam kupić więcej papug? Yy, tak. Yy, jak widzicie, tutaj nimfy chodzą. Zostały mi cztery nimfy i falista, bo siedem falistych zostało uduszonych albo zjedzonych. Nie wiem, bo po prostu znikły. Yy, sześć znikło, jedna była zaduszona. Yy, przez najprawdopodobniej kunę albo łaskę, raczej łaskę, bo kuna jest za duża i by się nie zmieściła w to miejsce, w którym była jakby dziura. Dlatego chcę dokupić jeszcze falistych. Yy, czy zimowałbym je na dworze w zasłoniętym pomieszczeniu? Yy, obecnie właśnie mam je w takim pomieszczeniu. Nie ma tutaj ogrzewania, ale jest osłonięte i nie mają wiatru. Yy, jakie rasy kur polecam? Yy, rasy kur, które polecam, to na pewno są miniaturowe rasy, ponieważ myślę, że są dosyć łat-, łatwiejsze w hodowli. Ale mm, podobają mi się też kury ogoniaste, długoogoniaste. Yy, są trochę trudniejsze w hodowli, choć też je po-, w sumie można polecić już dla takich bardziej zaawansowanych. Yy, porady na prowadzenie kanału. No to na pewno staranie się wrzucać filmy dosyć często i regularnie. I jeśli już nagrywamy, to na, y, nagrywamy, żeby to się dobrze oglądało, czyli nie majtać tą kamerą na prawo i lewo, tylko spokojnie. Y, czy jadę na wystawę do Warszawy? Y, nie, nie jadę. Jest to za daleko, ale nie wiem, y, nie wiem, czy tak jest, ale możliwe, że jest odwołana przez ptasią grypę. Choć nie wiem. Y, skąd jestem? Jestem z Beskidu Małego. Y, kiedy zaczęła mnie interesować hodowla? Co dzie, co dzie, co dzie do niej skłoniło? I czemu akurat drób? Hmm.
Hodowla. Hmm. Spodobało mi się, jak dostałem od sąsiada koguta i były pierwsze kurczęta. Jakoś tak od tego się zaczęło. Później już zacząłem kupować to, co mi się już bardziej podobało. Yy, od jakichś dwóch, może trzech lat, nie wiem dokładnie, tak bardziej się w rasowe wzgłę- wgłębiłem. A wcześniej to same takie miksy jakieś. A czemu akurat y, drób? Hmm, no bo w sumie było najbardziej, najłatwiejszy dostęp do tego. No i jakoś tak lubię ptaki też. Y, jakie plany na ten rok? No myślę, że ustabilizować hodowli mi się nie uda. Y, w sensie wybrać tej rasy, którą chciałbym hodować, ale mam nadzieję, że y, będę na przykład jakieś y, stawy y, le, robił lepsze, żeby woda mi tak nie uciekała i tym podobne. No i szukanie tej rasy na pewno. Y, Powiedz coś o króliku, skąd się wziął, jakie masz plany z nim? Królika kupiłem na targu, jest to samica. Y, jakie mam plany z nią? Miałem kiedyś królika, który sobie tak po prostu biegał yy, i nic mu nie było, nikomu nie przeszkadzał, dlatego ją mam też w planie tak wypuścić, żeby sobie biegała. No i miałaby na pewno, myślę, że fajne życie. Nie miała, nie miałaby na pewno miejsca, by jej nie brakło. Jaka jest moja ulubiona rasa kur i królików? Yy, z kur to myślę, że rasy długoogoniaste i długopiejące. Mm. A z królików to myślę, że wiedań, wiedeńskie. Raczej wszystkie barwy, wszystkie są wiedeńskie ładne, ich budowa jest ładna. I na pewno reksy trójbarwne, to też jest bardzo ładny królik. Gdzie kupuję mm, zwierzęta? No, z, głównie hodowców. Choć zdarza się też jakieś O L X czy Allegro. Masz papugi? Tak, jak widać na filmie, mam papugi. Co daję pawiom i papugom? A więc papugom kupuję taką z-, z-, gotową mieszankę w worku dwadzieścia pięć kilogramów. I starcza mi to naprawdę na bardzo długo. Do tego jakieś owoce, ser na przykład też zjedzą, biały oczywiście, jajko też zjedzą. No a pawiom? Pawiom robię taką mieszankę, jajko, gotowane oczywiście, ser biały, mak i daję też ostatnio moczoną w wodzie paszę, nie paszę, karmę dla psów, ponieważ jest w niej dużo tłuszczy i witamin, no i teraz na zimę im się przyda na pewno.
Jakie kury polecasz pod jajka? Pod jajka to myślę, że włoszki na pewno, zielononóżki i leghorny. Te by były najlepsze na jajka. Jakie były moje pierwsze ptaki w hodowli? Znaczy, oczywiście jakieś miksy, dominanty, nic rasowego. Czemu zlikwidowałeś indyki? Indyki zlikwidowałem dlatego, że indyczki siedziały na kaczych jajkach i indyków wylęgłem może ze trzy sztuki, które i tak sprzedałem. Dlatego indoor nie był mi potrzebny, a indyczkę sprzedałem do pary, bo w sumie jedna indyczka starczy mi. Ile mam wszystkich kur i kaczek? Yy, wszystkiego mam około, około czterdziestu sztuk. Yy, czy mógłbyś pokazać, jak rozpoznać samca przepiórki i czy planujesz kupić garbonosy? Yy, nie, garbonosów nie kupię, bo są to duże gęsi i raczej takich nie planuję. A czy yy, przepiórkę chińską, yy, no czy u przepiórek, to jeśli się przyglądniemy, to samiec przepiórki chińskiej ma pod dziobem maskę, takie dwa białe pręgi bym to nazwał, pod samym dziobem. Nie jesteśmy w stanie tylko tak rozpoznać u mutacji barwnej blue face, czyli bezmaskowy, i białej, no bo maska jest biała. Jeśli, samiec ma też od dołu jest raczej taki niebieski, a już jeszcze pod tym niebieskim ma takie czerwone pióra. Myślę, że po tym każdy powinien rozpoznać. Które seramy bardziej polecasz? Malezyjskie czy europejskie? Jak je rozpoznać? To zależy od komu się co podoba, choć ja wolę malezyjskie, bo a jak rozpoznać, no to seramy malezyjskie mają taką głowę bardziej do tyłu i pierś do przodu bardziej mają wypiętą. Co zrobiłem z małymi seramami? Młode seramy sprzedałem. Jak jest, czy jest w twojej okolicy ptasia grypa? W mojej okolicy raczej nie ma, nie słyszałem, żeby była, ale w moim województwie jest, z tego co wiem, to najbliżej jest w Kuźni Raciborskiej. Czy zakocisz królika? Raczej nie. Czemu nie trzymasz kaldaków z karolinkami? Bo karolin, kaldaki to są raczej takie kaczki jak piżmówki, dlatego nie muszą być razem z karolinkami, bo nie ma takiej potrzeby, a karolinki też trochę inne kaczki, więc tak jak jest, tak jest dobrze. Po co mi tyle przepiórek chińskich? Bo mam pięć klatek takich dosyć dużych po królikach i chciałem w każdej klatce dać jedną parę, ale niestety cztery sztuki mi padły, dlatego będą tylko trzy pary.
Po co kupuję i zaraz sprzedaję? Nie wiem, skąd wzięło ci się takie spostrzeżenie, ale nie robię tak. No, jedynie co tak zrobiłem, to można powiedzieć, że wymieniłem indyki na bażanty, ale w sumie z góry było wiadome, z, z góry chciałem, miałem założenie, że sprzedam te bażanty, a bażanty po to chciałem wziąć, żeby mieć pretekst, żeby wolierę fajną dużą zrobić. Czy zrobisz konkurs na pięć miejsc z jajkami, serem, pawi i tym podobne? Nie, nie zrobię, ponieważ bez sensu byłoby wysyłanie jako nagroda jajka od ptaków. Mogę zrobić konkurs na trzy miejsca, ale na pewno z czymś innym jako nagrodę. Czy będę robił wolierę dla pawi? Na pewno nie będę robił woliery dla pawi, ponieważ pawie będą sobie luzem chodzić, bo będą miały na pewno lepiej, będą nie uciekną. Jak są od małego, to nie uciekają, więc mogą sobie luzem chodzić. Czy dokupię samice do Eliotów? Nie, bo chcę mieć tylko parę i mi wystarczy. Jakie jest lekarstwo na kichanie u kur? To jest doksyklin, doksycyklina. To dajemy do wody, ale myślę, że najlepiej jechać do weterynarza, on najlepiej wytłumaczy. Dlaczego nie zadbasz o lepsze warunki dla kur? A więc tak, myślę, że moje warunki dla kur nie są złe. Choć na poprzednim filmie była, trociny były dosyć takie już ciemne od odchodów, ale chcia, chciałem je wymieszać, bo oczywiście na dole są zawsze jaśniejsze, ale było takie zmrożone, że tego ciężko to było, ciężko było cokolwiek zrobić, dlatego tak wyszło, a sprzątam dosyć często, więc nie mają jakiegoś strasznego syfu. Czy indyczka, jak siedziała na jajkach, była agresywna? Tak jak najbardziej, jak chciałem sprawdzić, prześwietlić jajka albo zobaczyć coś, to oczywiście biła mi na rękę. Biła mi rękę. To tak, to już wszystkie pytania. Myślę, że odpowiedziałem na wszystkie wasze wątpliwości. Chciałbym wam również powiedzieć, że zapraszam was na kanał Kury i Kaczki Ozdobne. Jest to kanał warty polecenia i wrzuca filmy dosyć regularnie. Ma rasowe kury, dlatego myślę, że jest warty uwagi i oglądania. Myślę, że to wszystko. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.